Malta. Raj podatkowy, blockchain island czy królestwo biurokracji? W dzisiejszym odcinku o tym, dlaczego nie warto rejestrować spółek na Malcie. Słyszysz Malta, myślisz wysokie temperatury i niskie podatki. Dlaczego więc ten kraj staje się coraz mniej popularny wśród przedsiębiorców? Skąd więc tyle narzekań i niezadowolenia? Po pierwsze, biurokracja. Jeżeli lubisz podpisywać tony dokumentów, ten kraj jest zdecydowanie dla Ciebie. Na Malcie niczego nie da się załatwić elektronicznie, a dodatkowo w urzędach brakuje pracowników. Czy brzmi to jak przepis na problemy? Po drugie, koszty. Przyjmuje się, iż koszty prowadzenia spółki na Malcie są mniej więcej dwukrotnie wyższe niż koszty prowadzenia spółki w Estonii. Skąd ta różnica? Pomijając różnicę w cenach nieruchomości, każda spółka maltańska, nawet jeżeli nie prowadzi działalności gospodarczej, musi poddać się obowiązkowemu audytowi. Oznacza to, że musimy płacić wynagrodzenie nie tylko firmie księgowej, ale także firmie audytorskiej. Po trzecie, system bankowy. Problemy z otwieraniem rachunków bankowych dla spółek zagranicznych są wszędzie. Maltański nadzór finansowy zasłynął jednak tym, że w ciągu ostatnich 5 lat cofnął dwie licencje bankowe. Zamroził tym samym legalne środki przedsiębiorców na ponad rok. Co zrobili przedsiębiorcy? Postanowili się z Malty wycofać i już nigdy na nią nie wracać. Po czwarte, wynagrodzenie dyrektorów. Swego czasu w Polsce bardzo była popularna optymalizacja podatkowa z wykorzystaniem wynagrodzenia dyrektorów z maltańskich spółek. Przedstawiciele polskiego fiskusa udali się jednak na wycieczkę na Maltę, poznali maltański system podatkowy i teraz razem ze swoimi maltańskimi kolegami ścigają tych dyrektorów chcących oszczędzić na podatkach. To nie brzmi zachęcająco. Po piąte, Światowe Centrum Kryptowalut. Według zapewnień premiera Josepha Muscata Malta miała stać się Blockchain Island, światowym centrum kryptowalut. Takie oświadczenie wywołało euforię w branży i spowodowało masowy eksodus giełd kryptowalutowych na wyspę. Jak się skończyło? Po maltańsku, czyli z przerośniętą biurokracją i masą niezrozumiałych przepisów. Czy Malta odzyska kiedykolwiek swój blask? Tak. To może być świetne miejsce do robienia biznesu. Pod warunkiem, że państwo to do swojej świetnej pogody dorzuci jeszcze przyjazną administrację, czytelne przepisy i stabilny system bankowy.